Juniorzy Orła Lubawka zostali zaproszeni do urzędu na spotkanie z burmistrzem Ewą Kocembą. W sezonie 2014-2015 piłkarze Orła stracili 13 bramek, a zdobyli 105. Młodzi piłkarze w wieku od 15 do 19 lat wywalczyli awans do Ligi Okręgowej. Piłkarze Orła planują awans do Dolnośląskiej Ligi Juniorów.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. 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 Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Nic się nie stało. Dzień dobry. Dzień dobry. Serdecznie witam Was w urzędzie, w ratuszu, w gabinecie burmistrza miasta Lubawka. Tak na co dzień wygląda moja praca, moje kopanie piłki. I powiem szczerze, że czasem wolałabym pobiegać po boisku, niż podjąć decyzję, czy rozpatrzyć sprawę, która dla zainteresowanej jest jednoznaczna i tylko do załatwienia dla niej pozytywna, natomiast patrząc na drugą stronę medalu, bo każda decyzja ma właśnie dwie strony medalu, czasem to jest niekomfortowa sytuacja i czasem lepiej pobiegać, nawet dostać od sędziego żółtą kartkę, bo wiadomo, że ktoś zadecyduje za mnie, a ja tylko idę do przodu, gram w piłkę. Chociaż wiem, że to wymaga niesamowitej siły fizycznej, bo 90 minut trzeba biegać po tej murawie. No i też myśleć, bo piłkarz to nie jest tylko siła fizyczna, ale to jest intelekt i to jest myślenie i rozgrywanie strategiczne całej akcji dla swojej drużyny. Ja, gratulując Wam w sobotę w wyniku awansu, powiedziałam, że setną bramkę uhonoruję w sposób taki wyróżniający. Dlatego chciałabym podarować Dominik, dobrze pamiętam, dla Dominika. Dominiku, nie wiem, jakie są Twoje preferencje i miałam ochotę dokonać zakupu, ale lepiej jak zrobisz to sam, bo raz, że przymierzysz i będziesz wiedział, co jest dla Ciebie dobre. Masz do wyboru prezent za 200 zł. Jak kupisz, rachunek przyniesiesz, pieniążki będą zwrócone, chyba że jest z tym problem, to mogę zaliczkować, ale później proszę o rachunek, dobrze? Także gratuluję.
Natomiast zaraz panowie, oczywiście chętnie bym uhonorowała każdego z was z osobna taką kwotą. Nie, nie można. Zaraz będą lody.
Historia. Ja naprawdę bardzo chciałbym podziękować, bo jestem w tym klubie ponad 30 lat, już tak dużo trochę minęło tego czasu i jestem pierwszy raz zaproszony, jesteśmy zaproszeni, jestem bardzo, no jestem dumny z chłopaków, że awansowali, jestem dumny właśnie, że oni są tutaj, że właśnie władza się interesuje, bo to daje takiego dużego, pozytywnego, takiego tak zwanego kopa dla nich jeszcze większego bo ja cały czas im będę przypominał, że my walczymy jeszcze o tą klasę międzywojewódzką. Jeżeli będzie wszystko fajnie z tym stadionem, ja tak wracam do tego może troszeczkę
Będzie. W piątek jest sesja nadzwyczajna.
i to by było fajne akurat, bo by przyjeżdżały już naprawdę fajne drużyny, to już takie topowe drużyny, Śląsk, Zagłębie Lubin, no to są takie, wiecie, no, piękne drużyny dla tego miasta, chociaż i tak uważam, że tutaj dla tej publiczności warto przychodzić, bo w Lubawce jest chyba najwięcej tutaj w regionie kibiców. Tak, jakby nie patrzeć, tu jest strasznie dużo kibiców.
Fabian, mogę tak do Ciebie mówić. Na początku nie mogłam Cię poznać, bo zawsze po Szymrychowskiej chodziłeś z długimi włosami, a Twoja fryzura dzisiaj pokazuje, że właśnie zostały ścięte włosy na cześć tego awansu.
No, niestety zakład przegrałem.
Aha, tak. To był zakład.
Znaczy, niestety.
Dobrze bronił i awansował.
No, awans jest, więc włosów nie ma.
Ile bramek straciliście w ciągu tej rundy?
Kierownik? Ile było?
4.
13.
4 w ciągu rundy.
Ale nie, no 12 bodajże tam jeszcze.
W ciągu sezonu.
No.
W czasie całego sezonu.
No naprawdę.
Znaczy, powiem, przepraszam jeszcze, że patrzyłem na 4 grupy juniorskie, które w ogóle są w OZPN Jelenia Góra. Jesteśmy zespołem, ja nie chcę teraz na 100%, ale tak na 99% jesteśmy zespołem, który najmniej stracił bramek. Tam bardzo dużo strzelonych, 105 bramek strzelonych. W ogóle założenie było, żebyśmy 100 strzelili, prawda, trener? Ja już później powiedziałem, żeby chłopaki byli na 102, a chłopaki zrobili się na 105, nie? No.
No ja miałam tą przyjemność oglądać setną bramkę, także była bardzo ładna. 103 chyba, albo 105 również bardzo mi się podobała. Ale niestety, no setna to jest taki właśnie magiczna liczba, którą warto uhonorować. Bramkarz również, jeżeli tylko jest 13 straconych bramek, to wielki szacun.
Tu jest dwóch nawet bramkarzy, oni na...
Drugi, jeszcze jeden jest.
To było na takiej zasadzie, że bronił jedną połowę jeden, drugą na zmianę sobie.
Tak, i na zmianę, tu we dwóch sobie chłopaki bronili.
Mamy taką niepisaną umowę.
No to dla jednego i dla drugiego wielki szacun. No w ogóle dla wszystkich, dla napastników, dla stoperów, dla obrońców. No, każdy z Was zasługuje naprawdę na słowa uznania za ten awans. Jak długo Uprawiacie ten sport? Czy są tradycje rodzinne, czy to jest taka moda dla chłopców gra w piłkę?
U mnie
U mnie rodzina.
Chcecie to pomóc starszej drużynie, seniorom w przyszłości?
No jeżeli będzie taka potrzeba, to pomożemy.
Oni już pomagają po części.
Już wchodzą, tak, do grania?
Praktycznie już kilku tutaj chłopców grało w seniorach, także.
jest po debiutach już są.
A jak wygląda ze szkołą? Którzy z Was są w trzeciej klasie?
Gimnazjum?
Mhm. Czyli gdzie, jak nie Oxford, to gdzie? Gdzie Kamienna Góra, czyli nie zostanie stracone na korzyść Wrocławia, Jeleniej Góry czy Wałbrzycha, tak?
Kamienna.
No to jest już szansa, że nie ucieknie.
Także nie uciekną.
A Dominik jest najmłodszym zawodnikiem w tej chwili tutaj.
No, dlatego właśnie.
Akurat tak bardzo dobrze, że strzelił. <laughs> Nosem.
Żeby to nie było, że tylko ja mam średnio, bo
Nie, nie, Dominik to bardzo dużo strzelił.
A w ogóle, a najlepszy strzelec, który z Was strzelił najwięcej bramek? No to bardzo przykro mi, że nie przyznał się. Ile masz na swoim koncie w tej rundzie?
24.
No to gratulacje. No, mówię, każdemu z osobna Wam się należy wielki, wielki, wielki szacun za to właśnie, że chce się Wam chcieć 90 minut biegać po boisku. To jest w rozgrywce, meczu, ale żeby biegać te 90 minut trzeba, ile razy w tygodniu trenujecie?
3.
3. Łyżeczki?
Panie kierowniku, co to dzisiejsze tutaj spotkanie w ratuszu to takie nie jest codzienne?
Nie jest codzienne. Bardzo nam miło, że tutaj żeśmy mogli uczestniczyć, że pani burmistrz nas zaprosiła na to spotkanie. Tutaj chłopcy na pewno zasłużyli na to. Bardzo dobrze zagrali dwie rundy, awansowali do Ligi Okręgowej Juniorów. No i czekamy na dalsze sukcesy. Jest ze mną tutaj kapitan drużyny, także potwierdzi to moje słowa.
I razem z chłopakami no, walczyliśmy w tym roku awans do Ligi Okręgowej. No, udało nam się, rozegraliśmy wszystkie bardzo dobre spotkania. Wszystkie zakończone zwycięstwem w tej rundzie. Straciliśmy 11 bramek, no a strzeliliśmy 105. Jest to, uważam, że bardzo dobry wynik, z tym, że mamy coraz większe apelacje, żeby awansować jeszcze wyżej. To jest...
Długo grasz w piłkę?
Grałem w piłkę no, już od dziecka, ale tak w klubie to tak od 11-12 roku życia dopiero. Wiadomo, jak każdy tam marzy o karierze piłkarza, nie? I to jest tak naprawdę mój cel. Każdy trening to jest dla mnie wyzwanie, daję z siebie 100%, to jest dla mnie wszystko po prostu, piłka nożna.
Panie kierowniku, jaka ta młodzież jest? Jak się pracuje z tą młodzieżą?
Chciałbym tu powiedzieć, korzystając, że jesteśmy tutaj na wizji, zachęcam wszystkich do pomocy, dlatego że ci chłopcy to są naprawdę prawdziwe perełki. Niektóre już prawie oszlifowane, niektóre jeszcze się szlifują i naprawdę warto w tą młodzież inwestować. I zapraszam na mecze, do pomocy, każdy jest mile widziany tutaj w klubie i każdy praktycznie może pomóc.
Panie kierowniku, ta grupa, co oni grali, to taka mocna grupa była?
Powiem tak, mocna grupa, z tym, że grupa rozwojowa. Tutaj Kolega, który dostał taką symboliczną nagrodę za tą setną bramkę, ma 15 lat. Nie zapominajmy, że oni grają w grupie starszych juniorów, gdzie są to chłopcy po 19 lat. Praktycznie nikt tutaj z tych juniorów, jeden chłopiec odszedł, zawodnik do seniorów przechodzi. Natomiast wszystko to jest młodzież, która ma, to są po prostu rozwojowa młodzież, na którą należy stawiać i oni jeszcze rokują po prostu poprawę swoich wyników.
To dzisiejsze spotkanie, szacunek dla tej młodzieży. Przyszła do ratusza, została przez panią zaproszona.
Będąc na meczu w sobotę, właśnie po zakończeniu, jak się rozmawiałam z zawodnikami, zaproponowałam, czy mają ochotę przyjść do gabinetu i porozmawiać ze mną w gabinecie. Wyrazili taką chęć, dlatego dzisiejsze spotkanie właśnie wynikło z tego moich rozmów w sobotnie popołudnie po meczu już kończącym rundę jesienno-wiosenną.
Zdolna młodzież.
Mnie cieszy każda taka aktywność sportowa. To, że trenują 3 razy w tygodniu, jak się dzisiaj dowiedziałam, i to, że rozgrywają mecze co tydzień w rundzie jesiennej i wiosennej, pokazuje, że nie mają zajęty czas aktywnie. I o to w tym chodzi, bo w zdrowym ciele zdrowy duch.